W przeciągu dwóch lat w Wawelnie w gminie Komprachcice wyremontowano plac i pomnik, a także zdaniem sołtysa ważną dla społeczności lokalnej kapliczkę.
Mamy tu zegar astronomiczny, on punktualnie o dwunastej dzwoni na Anioł Pański. Poza tym jest to takie miejsce, kto jak tu odejdzie ktoś do wieczności, to wydzwaniamy tu trzy razy. Od momentu taki jest taki sygnał. Jak tu ktoś zadzwoni, to wiadomo, że ktoś zmarł.
Ja mieszkam niedawno, parę lat w Wawelnie, ale tu się tak pozmieniało wszystko, że naprawdę tu się fajnie porobiło.
Te zmiany były możliwe dzięki Marszałkowskiej Inicjatywie Sołeckiej. Po pieniądze w ramach tego programu każde z sołectw może sięgnąć raz. Na jej realizację do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku samorząd województwa przeznaczy łącznie siedem milionów sto tysięcy złotych. To ostatni rok trzyletniej inicjatywy marszałkowskiej.
Sołtysi, tak naprawdę wolontariusze, przedstawiciele różnych stowarzyszeń czekali na ten dany rok, w którym ich sołectwo mogło wystąpić o te środki, bo zawsze to był dodatkowy zastrzyk finansowy, ale też taki bodziec merytoryczny, pobudzający do dyskusji, co jeszcze moglibyśmy wykonać dla tej naszej małej ojczyzny.
Aby wziąć udział w projekcie, należy wypełnić formularz znajdujący się na stronie Urzędu Marszałkowskiego. Następnie wymagana jest uchwała Rady Sołeckiej i plan przedsięwzięcia.
To jest sześć i pół tysiąca złotych na sołectwo, które przekazuje samorząd województwa opolskiego i dwudziestoprocentowy wkład własny gminy, co daje już pokaźną kwotę. Ten projekt jest trzyletni. Jeszcze nie ma podjętej decyzji, czy będzie kontynuowany, może w innej formule.
Wnioski można składać do Urzędu Marszałkowskiego Województwa Opolskiego za pośrednictwem gminy. Nabór trwa do dwudziestego ósmego lutego.